Kellys Tayen R-Series, rower górski z zaawansowaną ramą i silnikiem elektrycznym. Kellys Tayen R-Series to rower górski z ramą wykonaną z aluminium, łączącą zaawansowaną spawalność robotyczną z zintegrowanym akumulatorem o pojemności 725 Wh. Rama ta wykorzystuje także technologię Boost 12x 148 mm Thru Axle, która zapewnia większą sztywność i stabilność. W skład wyposażenia wchodzi także mocny silnik Panasonic GX Ultimate o mocy 90 Nm i napięciu 36 V, który zapewnia dużą siłę i wydajność. Wyświetlacz licznika Side Color Display firmy Panasonic umożliwia łatwe monitorowanie prędkości, zasięgu i poziomu baterii. Wózek przedni został wyposażony w widelec SR Suntour XTM o skoku 120 mm i sprężynie spiralnej oraz w osie Thru Axle SR Suntour 15x 110 mm. Z kolei tylny wózek wykorzystuje piastę Novatec 12x 181 mm i os Thru Axle. Kellys Tayen R-Series wyposażony jest w hamulce tarczowe Shimano MT200 Hydraulic Disc z tarczami o średnicy 180 mm oraz w przerzutkę Shimano Altus M2000, co umożliwia łatwe zmienianie biegów w trakcie jazdy. Dla dodatkowej wygody użytkowania roweru, w zestawie znajdują się także chwyty KLS Poison One Lockon oraz siodło Selle Royal Vivo. Wszystkie komponenty roweru zostały starannie dobrane i zintegrowane w celu zapewnienia najwyższej wydajności i komfortu jazdy na szlakach górskich. Rama Kellys Tayen R-Series, Advanced Robotics Welded 6 Series Aluminium Alloy, Integrated Removable Battery, 1.5 Tapered HT, 12x 148 mm Boost Thru Axle Made in EU silnik, Panasonic GX Ultimate, 90 Nm, 36 V wyświetlacz licznika, Panasonic Bluetooth 5.0 Navigation, Side Color Display Akumulator, Kellys Recharge V10 Li-Ion Internal Removable 725 Wh Capacity 20 Ah, Powered by BMZ Widelec, SR Suntour XCM 32, 27.5, Boost, 120 mm, Coil Spring 15 mm Thru Axle Stery, WSA 1.5 Semi Integrated Korby, Samox, 34T, Length 170 mm, manetki, Shimano Altus SLM 2000 Rapid File plus przerzutka tyłu, Shimano Altus M2000, Direct Mount, ilość biegów, 9 kaseta, Shimano CSHG 400 do 9 albo CSHG 201 do 9, 1136T, łańcuch, KMC 9S, 118 Links, hamulce, Shimano MT200 Hydraulic Disc tarcze hamulcowe, 180 mm, front, slash 180 mm rear dźwignie hamulcowe, Shimano BLMT 200 piasty, Shimano MT400B Disc Centerlock lub KT Disc, 32 holes, oś through axle, SR Suntour 15x 110 mm front Novatec 12x 181 mm rear obręcze, KLS Draft Disc 584x 21, 32 holes, szprychy, stainless steel black opony, Michelin Country Racer lub Mitas Ocelot 54x 584, 27.5x 2.10, wspornik kierownicy, KLS Alms N50, Diam 28.6 mm Barbore 31.8 mm Length 45 mm kierownica, KLS Active Rise Bar, Diam 31.8 mm Rise 18 mm Width 700 mm chwyty, KLS Poison On Lockon, sztyca, KLS Active, Diam 30.9 mm Length 350 mm siodło, Selle Royal Vivo pedały, plastic.